Chyba z Kasią trzeba trend nagrać jakiś.
Siema, siema widzowie! Przed wami najlepsze szoty z polskiego Twitcha. Zostaw lajka i subskrypcję. Zapraszam do oglądania.
A Korwina kiedyś spotkałam w poprzedniej kadencji w Sejmie. To były takie dziwne czasy, kiedy była i pandemia, i wojna, i wszystko naraz. I wszyscy chodzili w maseczkach, i w ogóle było dużo chaosu. Siedzieliśmy po nocach w Sejmie do drugiej, trzeciej, a czasem głosowaliśmy całą noc. I kiedyś sobie idę korytarzem sejmowym, a z naprzeciwka w takim wąskim przejściu idzie Korwin-Mikke z jakąś ekipą, a on ma na sobie takie okularki takie do nurkowania.
<laughs> Gdzie on szedł?
W Sejmie, w czasie posiedzenia.
8 wiadomości mam od Merghaniego? Ja pierdolę, masz ogarnąć mi dwójkę mefy w Warszawie?
Daję was trochę dalej, bo już się skupiam, bo dobrze mi idzie.
Pani Magdo, czy uważa pani, że Stanowski do pani simpuje?
Czy mogę nie odpowiadać na to pytanie?
Możesz jak najbardziej.
Dziękuję.
Czad, to nie jest poważne pytanie zadawane poważnym kandydatom na urząd prezydentki.
My Tu prowadzimy.
Siema.
Yo, siema, siema. Madafaka.
Jest stream, nie gub nic głupiego.
To jebać peda...
Idzie, kurwa, skrada się jebana garbata, cytaca, cycata.
Powiem wam szczerze, wiecie, czemu mi się posypał związek? Bo mam kurwa rzeczy ze SteelSeries i pod moim domem ustawiał się kurwa żargon kurew i po prostu się pokłóciliśmy, bo młoda nie rozumiała, że to jest kurwa przez ten sprzęt.
Pewna religia zasługuje na to, żeby zostać zeksterminowana.
Kto wygrał walkę?
Nie wiemy jeszcze.
Chyba ja.
Ale tę czy...
Jakoś tak bez przekonania.
Nie, te w szatni.
Aha, te w szatni, a okej. Izaka, to się prałeś kiedyś?
Nie, właściwie nie.
Jesteś merytoryczny, to od razu tłumaczysz.
To zawsze, ale fizycznie no właściwie nie, no to...
Ja na przykład nie widzę, żeby Izak się kiedyś, Boże, Pasza się kiedyś z kimś bił.
Jarek, biłeś się z kimś kiedyś? Poza ring?
Biłem.
W Nasielsku czy w Warszawie już w Nasielsku? Tam była szkoła życia raczej, co?
No musiałeś być czujny. Ja generalnie wychowałem się w dość specyficznym środowisku.
A, okej.
Ja wychowałem się w kamienicy, z dość bardzo mocno patologicznym kamienicy, ogólnie w rynku. Często powtarzam, że do 13 roku życia kibla nie miałem w domu. Dużo widziałem w życiu.
Będę? Wow! Wow! Jestem duchem, co tam? <laughs> Jakbym była pijana, a to wy jesteście pijani, a nie ja!
No rób. Oła!
Kurwa,
Nie, ja się boję, że ja sobie rozumiem łeb.
Cześć Kaja, ile masz lat?
Cześć. 09.
O kurwa,
Jaki to jest? Ile to?
<laughs> Nie no. Nie no, 05, 05, 05.
To ile ona ma lat?
To 20.
Nie, 19.
To 09 czy 05, bo obie te daty mi się podobają.
Słuchamy.
Nie mam powiedzieć twoje złe cechy.
To jest ta dupa? To jest Lena Moonlight? To co ona tak? Jakoś inaczej wygląda, co? Jakiś szwindel.
O Marko, to było tak duże, że nie zmieściłam tego w buzi.
Franio cię wazywa, Franio cię wyzywa, Franio cię wyzywa. To dziwne, jeżeli mnie Franio wyzywa, bo zawsze byliśmy dla siebie mili i serdeczni na żywo.
Ja w życiu spiny z Szeligą nie miałem, jak ja z nim jestem w związku partnerskim, kurwa. Jak my się średnio co 2 tygodnie spotykamy w hotelu Warszawa i się ruchamy, kurwa, całą noc. Jedyną spinę, jaką miałem z Szeligą, to to, kto jest na górze, kurwa, tym razem.
Rude się dobrze ruchają według Danu Skwejka. A no tak, jak dach zardzewiały, to piwnica Dobra, ja nie wiem, czy rodzice Dawida poszli. Bo ja sobie tak na pełnej dobry.
To być początek największego powrotu w historii. Dobra.
Ale on jest chujowy! Ale jak taki piłkarz na takim poziomie światowym nie umie trafić bramki, tylko w poprzeczkę by strzela z karnego? <laughs> Ja pierdolę, co to jest? Na wyjebaniu strzela, na wyjebaniu umie trafić w pustą bramkę, człowieku, o czym ty piszesz w ogóle?
Jak się czuję! Tak jest! Jak się czuję! Brasil! Brasil!
Siadaj na dupę,
Co jest kurwa? No co jest? 3-2 jest! 3-2! Tu jest 3, a tu jest 2! Tak jest!
Ja pierdoczę. Ja analizowałem dalej tą rękę, stary.
Ale co to jest? Czemu jest 3-2?
Jak w Karate Kid przez miesiąc, wiecie, z jakimiś takimi mnichami.
Generalnie to dupka ma się słuchać, nawet nie może mieć swojego zdania, a jak podniesiesz głos, to ma się bac, suka musi wiedzieć, gdzie jej miejsce w szeregu XDDD. Pozdrawiam lol lol beka, kto baby nie bije, temu watroba gnije.
Powiedział Robert Lewandowski.
Nogą, łokciem. Jak ujebie se drzwi, a jutro przyjeżdżają moi rodzice na parapetówkę, to nie wytrzymię.
Kogo najbardziej nie lubisz z ekipy i dlaczego?
Ej, szczerze, jakbym wzięła Kasix ze sobą i miałabym powiedzieć o jej złych cechach, to bym powiedział tak. Jest kurwa grumpy catem, ma ego top, do tego jeszcze co chwilę kurwa narzeka, jak gramy Faceita i do tego jebana ma lepszego perka niż ja, może czytać czat i oglądać film naraz. Nie starczyłoby castingu i ja bym nie powiedziała tak, o, bo ja nie chcę być taka niemiła. Nie, kurwa! To jest mój casting, ja muszę tutaj...
Do wszystkich osób, które się opierdalają, jak mają po 14-16 lat, to jest czas, kiedy wy macie zapierdalać. Emerytura w wieku 25 lat i adios compadres, no. Bierzcie przykład ze mnie. Ja pracowałem po 25 godzin dziennie. Jestem tu, gdzie jestem.
Ale jest ładna. Plecki ma takie siup, więc no, tak wygląda. To czekajcie, do niej włosy by trzeba zebrać.
No ona jest ładna. Ona jest ładna. Nie mogę o tej złego słowa powiedzieć, że tak powiem. No ta piękna też mi się podoba. A wiecie, że ona jest jeszcze w czterech innych kolorach? Ja lubię takie summer vibe sukienki, nie? One są fajne są.
Ballerina cappuccina.
O, nowy papież! Ej, on wygląda tak fajnie! On wygląda jak... Nie no, papież nowy jest zajebisty. Patrzę na niego, ile on jest dobry w chuj. No kurwa, 1-1, nie? Nie wiem, mam takie skojarzenia człowieku z tym, ale on jest taki fajny gościu, wygląda tak spoko.
Ale nie chodzenie kurwa z Aleksem po tym człowieku. Ludzie się patrzyli na mnie, jak ja chodziłem z tą kamerą. No kurwo to czy. Nie, ja myślałem, że się mnie spierdoli, ale nie mogli się do mnie spierdolić. Mieliśmy zgodę oficjalną.
Dał wolności, a pachnie zamordyzmem. Profity dla jego ziomków, a reszta niech skleja. Może niskie ma czoło, ale wysokie ego. To właśnie Sławomir Mentzen, poseł z klocków Lego.
Jeszcze tutaj wersja.
Jak go spróbujesz spytać, czy znowu zmienił zdanie, to powie, że nie pamięta i że to głupie pytanie. Ten człowiek w głowie ma burdel, jakby mieszkał tam sośmierz, może jak jego wyborcy też kiedyś z tego wyrośnie.
Nie, naprawdę wstyd. Chciałabym takiego starego, jak <laughs> masz zamiast mój stary poszedł po mleko, to mój stary poszedł do twoje 5 minut.
15 tysięcy osób, czekaj. Okej? Patrz, bo tu jest prośba była.
Olek! Elok, Elok, Olek! Chcę ci powiedzieć, że świetnie wyglądasz.
No, dziękuję bardzo.
Naprawdę i bardzo się cieszę, że możemy w końcu porozmawiać. Jestem wielkim fanem i mam nadzieję, że coś kiedyś jest. Zobacz,
Nie no, Olek jest królem, nie?
Niesamowity.
Nie jedna kobieta mogłaby naprawdę tutaj...
Tak, tak. No. Jesteś niesamowitym twórcą. Trzymamy kciuki, mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy.
Ale może tu wbijesz do nas, dawaj do Virala, Olek.
Laska się między nas wpierdala, przytula się do Maćka, kurwa, i mówi: błagam go chłopie, czy może koszulkę? Ona powiedziała tak, zrobię wszystko, zrobię wszystko, możemy się umówić, coś tam. A kurwa met za nią idzie i chłop.
I on tak, ej!
I on tak, ej! Ja mówię tak, ile z nią jesteś? 1,5 roku. Mówię, nie, jest za późno jeszcze.
Ej, ty masz stanie czy to sutki?
To?
No.
To jest zaszewek.
Dobra.
Ja pierdolę, ja...
Ile kurwa?
To jest korona sezon.
Do 5,5.
Swędzi mnie dziura, czekam, aż mi wsadzisz w dziurę swego siura. Kotku, proszę, weź poczochraj mi kocura, bo jak nie, to będzie kurwa awantura. Oj, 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 oj. Nie wystarczy, kotku, weź mnie jeszcze raz, pipa warczy.
Show me the light. Show me the light. Make a sound boom.
Pozdrowienia dla różowej dupy!
Sound, remember where you at, yeah, we make a sound bomb. Yeah, we get rough. Yeah, we get the sound, get it off like a bomb.